Cześć, witajcie. Dzisiaj już odcinek w moim standardowym czasie, w standardowym terminie. Już nie robię dodawania go dzień wcześniej, bo widzę, że ostatnio jak go dodałem w sobotę, to tam właśnie według tych statystyk YouTube'owych nie trafił w odpowiednim momencie, nie dotarł do, do tych odbiorców, którzy oglądają moje filmiki co tydzień, więc już nie chcę łamać tych schematów, jakie powiedzmy sobie, że tam wypracowałem, czy też stworzyłem, że wiecie mniej więcej, kiedy się możecie spodziewać ode mnie nagrania. No więc dzisiaj już yy, wracam do korzeni. Wracam do korzeni i zaczynam. Nie wiem, ile będzie minutowy ten odcinek, co mi tutaj yy, ślina na, przyniesie na język. Cóż będę Wam chciał powiedzieć, na pewno zacznę od tego, że chcę jeszcze dokończyć ten temat zieleniny, jaki przez ostatnie dwa odcinki był wałkowany, nazwijmy to tak. Yy, Bo spotykam się również z różnymi głosami, z różnymi pytaniami, jakimiś tutaj yy, opiniami. Ja Wam powiem tak ze swojego zdania, które możecie sobie tak brzydko mówiąc na chłopski rozum yy, też uzmysłowić. Ja opieram się, czy też wyznaję zasadę, że właśnie w tym okresie od wczesnej wiosny do środka jesieni, czyli tak no powiedzmy, że od połowy kwietnia, bo to jest taki optymalny okres, gdzie już się tu łąki zielenią. Mamy szeroki wybór dodatków dla królików, nie tylko traw, ale i gałązek. Do, tak myślę, października, może początka, początku listopada, w zależności jaka będzie ta jesień, czy będą przymrozki, jak to wszystko będzie funkcjonowało. To w tym okresie ja uważam, że nie ma nic lepszego dla królików do żywienia niż wszechobecna zielenina. Czy to pod pojęciem gałązek drzew liściastych, czy też jako wszelkiego rodzaju trawy, zioła, ewentualnie tam potem jakieś właśnie nasiona oleiste typu słonecznik i tym podobne. Czy też właśnie potem już wczesną jesienią marchew, buraki, no to, co tak naprawdę natura nam daje w tym okresie, to według mnie jest to najlepsza rzecz, jaką można dać królikowi. Nie tylko ze względów właśnie takich smakowych, ale ze względów zdrowotnościowych, witaminowych, odpornościowych, et cetera i et cetera. Powiem Wam tak. Zacznijmy może takiego, od takiego najważniejszego schematu, a więc od zagłębienia się po prostu w naturę, w systematykę. Królik, już udomowiony, no ten, brzydko mówiąc, zepsuty przez, przez nas, przez ludzi, przez hodowców, wywodzi się od dzikich królików. No mają w sobie tam na pewno duży, duży element genu obecnych królików, to, to by się pokrywał z genami dzikiego królika, który to jest elementem rodziny zajęczaków, jakby nie patrzeć.
Zajęczak, zając, prosto sobie też uzmysłowić, bo akurat zające w naszym kraju są powszechne. Możemy sobie pooglądać je na żywo, nie musimy oglądać programów, bo natomiast ja tutaj w swoim rejonie z królikiem dzikim, czy też w dalszym, czy w bliższym rejonie nigdy nie miałem do, do czynienia, nie wiem, wydaje mi się, że gdzieś tam w jakichś rejonach Polski on występuje, ale nie tutaj, gdzie ja mieszkam. No więc obserwując dzikiego zająca, prosto sobie o, o, oglądamy, jak on się zachowuje. Dziki zając żywi się zieleniną. Zieleniną zazwyczaj, zauważcie, rano, czyli mokrą po rosie. Po deszczu również wychodzi, bo jak jest upalne lato, to nieraz po burzy go często można spotkać. Jak również wszelkimi gałązkami. To jest po prostu podstawa jego żywienia, najlepsza rzecz, jaką on może dostać. Więc łopatologicznie sobie obserwując tego królika wiemy, że dawanie mokrej trawy, która tak jest właśnie stygmatyzowana wśród hodowców, już pomijając fakt samej zieleniny, bo wiem, że jest szerokie grono osób, którzy po prostu dostają palpitacji serca na myśl, że królikowi można dać zieleninę, bo matko, on zdechnie, biegunki dostanie, wzdęcia dostanie, będzie chorował, cudawianki. Będzie się tak działo, jak zrobisz to nieodpowiednio, podejdziesz do tego źle, to tak. Ale obserwujmy sobie. One wychodzą, jedzą, małe zające, czy też małe dzikie króliki. One się wychowują w tym. One po prostu, tak samo ten nasz królik udomowiony ma ten gen, ma ten pierwiastek, który my możemy w nim odtworzyć. Pierwiastek, który pozwala nam właśnie żywić tego królika wszechobecną naturą, jaką mamy wkoło dostępną i bez negatywnych, a wręcz z pozytywnymi efektami. Ja pamiętam za dzieciaka, jak się hodowało króliki, to one właśnie w tym okresie, gdzie natura dostarcza nam wszelkiego pożywienia, to one w ogóle nie znały siana, nie znały zbóż, one były tylko na zieleninie wszelkich okopowych żywione i one sobie super radziły, nic nie chorowały, tam wszystko było ok. Ja, no jak wiecie, no belk jest jaki jest, ale ja naprawdę nie boję się i staram się wracać chociaż przez te pół roku do tej natury. Według mnie, jak tak obserwuję swoje króliki, najodporniejsze są maluchy wychowane od początku na zieleninie. On wychodzi z puchu, on zna zieleninę. Rzucana jest w klatkę, nie boję się dawać na ściółkę siana, nie boję się dawać na ściółkę trawy. Jak dasz wszystko w rozsądnej ilości, królik tego nie zasika, nie zagniecie, bo zje na bieżący. Oczywiście będzie chorował, będą problemy, jeżeli nawalimy tego na zapas. Nic się nie daje na zapas. Dajemy tak, żeby królik podszedł i zjadł, żeby ten organizm się nauczył tego funkcjon- przy tym funkcjonować, tego trawić bez negatywnych efektów. Tak samo nauczymy go jeść mokrej trawy. Ja nie ukrywam, teraz chodzę jak tu mam potrzebę. Tnę w południe, jak jest sucha, tnę wieczorem, czasem tnę po deszczu, czasem tnę z rana po rosie. One są nauczone, ale musimy ich nauczyć. Nie można po prostu im robić przeskoków, bo tak każdy organizm żywy źle będzie reagował, jeżeli będziemy robić tu jakieś skoki. Wszystkiego nauczymy, ale według mnie najlepsze jest naturalne witaminy, czyli to, co Wam pokazywałem, gałązki, moja wyprawa, czy też trawa.
Jako szeroko rozumiana zielenina. I powiem wam szczerze, znam ludzi, znam znajomych, którzy wychowują króliki na samej trawie, tylko to dają kilka razy dziennie, mają więcej czasu, mają mniej sztuk, chodzą im tam po cztery pięć razy na samej zieleninie i te króliki im pięknie rosną. Są super wychowane, ta okrywa aż lśni. I tak naprawdę można tego królika tak wyprowadzić, ale nie ukrywam, że niestety, brzydko mówiąc, nazwijmy to tak, nie boję się, biorę odpowiedzialność pełną za te słowa. Jest taka grupa osób hodująca olbrzymy belgijskie, powiedzmy, brzydko mówiąc, ale jest to obecnie bardzo modne słowo, uważająca się za bananowych, czyli za ludzi, którzy mają pieniędzy w bród i on nie będzie tu dawał jakiejś trawy, nie będzie dawał zieleniny, on kupi najdroższe granulki, jakie są, zazwyczaj niemieckie, czy też holenderskie, super mega, bo tam producent mu napisze, że one są cudowne i on będzie na samym granulacie walił, jechał, sianka trochę da, a nic nie będzie dawał, żadnej zieleniny, żadnych gałązek, żadnych buraków, bo nie ma czasu się bawić, albo nie ma potrzeby takiej dawać. Można i tak. Można i tak, ale ja uważam, że jeżeli podejmujemy się tego dzieła hodowlanego, to według mnie takim no, najpiękniejszym, brzydko to zabrzmi, ale najpiękniejszym elementem jest właśnie chodzenie przy tych królikach, dogadzanie im. Dawanie im właśnie, idziesz sobie urwać gałązek, sama ta wyprawa, idziesz uciąć im trawy, to jest takie clue tego, tej całej hodowli. To jest najpiękniejsza rzecz według mnie, jaką możemy tym królikom dać. Wtedy, wtedy tak czujesz, yy, integrujesz się z tymi królikami, no dajesz im, dogadzasz, one sobie naturalnie rozwijają. Co to jest za sztuka, tam wpadniesz na pół godziny, nasypiesz każdemu kubek granulek, dasz wody, dziękuję, do widzenia, nie obchodzi cię to, a one mają tam y, urosnąć, zarobić, sprzedać, bo, bo ktoś ma kasę i nie będzie się tutaj nad nimi rozczulał. Ja uważam, że, że to jest błędne. Jak się jest hodowcą, to musimy wszelkie plusy i minusy naszego hobby ponieść, także ja uważam, że trzeba dawać zieleninę i to jest najlepsza rzecz, jaką możemy królikowi dać. Nie bójmy się. Według mnie to jest najważniejszy element. Nie bać się. Próbujmy, nie słuchajmy innych. Jak ktoś mówi, że tak jest źle, to nie do końca mu wierzmy. Sami najpierw się przekonajmy, jak pokryje się to z jego opinią, wtedy będziemy mieli swoje zdanie, ale nie wierzmy w ślepo innym. Zawsze trzeba wypracować właśnie swojego, swoje spojrzenie na, na dany temat. Także ja naprawdę zieleninę uważam, że królikowi dawać trzeba. Dawać trzeba tym bardziej, jeżeli ktoś jeszcze podejdzie do takiego tematu też ekonomicznego, że zielenina jest naprawdę szeroko dostępna i tak prawdę mówiąc, jest to przy minimalnych kosztach, bo ktoś żyjący na wsi, nawet niekoniecznie mający jakieś tam swoje zasoby polne czy też leśne, Bez problemu może tanim kosztem dostarczyć tej zieleniny, bo zazwyczaj są miejsca jakieś tam, że sąsiad ma elem, jakiś, jakiś las, yy, jakieś pole, czy też łąkę nieużywaną, ewentualnie jakiś ugór gdzieś rośnie. Ze wszystkiego możemy królikowi dostarczyć pożywienia, tylko trzeba troszeczkę pokombinować, a to jest, jak ktoś ma czas, zamiast siedzieć, jakieś głupoty robić, brzydko mówiąc, to, to można też się pointegrować trochę z naturą i, i wyjść w plener i coś temu królikowi innego dostarczyć. To raz. A dwa, ja zau- bo też było takie pytanie, ja właśnie zauważam po swoich królikach, ja im ogólnie, odgórnie nie zmniejszam dawek, aczkolwiek widzę, jak już minął te półtora tygodnia prawie, że gdzie ta zielenina weszła już na takie obroty, że dostają codziennie, już dostają w większych ilościach, to naprawdę jedzą połowę mniej siana, bo tak, tak czy siak im daję siano, bo zielonkę zazwyczaj staram się dawać raz dziennie, zazwyczaj jest to, yy, wyrywam się w środku dnia tam około południa, lub też jak wam mówiłem rano, a karmię ich zawsze wieczorem. Bardzo rzadko daję trawę wieczorem. No to jak ja potem przyjdę do tego wieczornego porządku, to tej trawy nie ma, więc jakąś garstkę siana tam rzucę, ale to co widzę, zdecydowanie mniej zjadają paszy treściwej, czyli ziarna czy też granulatu, w zależności jaka sztuka takie ma inne żywienie. Oczywiście wiadomo, wody zaraz mniej piją, bo trawa soczysta, więc dostarcza im też wody, ale jeszcze wam taką fajną rzecz powiem. Zobaczycie, jak będą upały. Temperatury dwadzieścia pięć w górę, pod trzydzieści stopni na zewnątrz. Te króliki naprawdę nie będą chciały nic jeść. Nic nie będą chciały, one będą tylko leżały, sapały, ledwo łapały powietrze, bo one będą tak naprawdę, brzydko mówiąc, walczyły o życie. Ale jak dacie im zieleniny, dacie im fajnego mleczu, kończyny, lucerny, czy też innego rodzaju trawy, przy takim upale, to te króliki naprawdę, to będzie jedyna rzecz, którą one będą chciały jeść. I ja wam powiem szczerze tak, mam znajomych, co jak były ostatnie lata te, te temperatury po trzydzieści parę stopni, to mówili, że te króliki potrafiły kilka dni dosłownie tam nic nie jeść. Tam smyrnął jednym zębem parę granulek. Natomiast u mnie ta zielenina im naprawdę uratowała życie i one u mnie nie chudły. Może nie rosły w lato, jakoś wybitnych przyrostów nie było, ale utrzymywały wagę, dostarczały sobie w zielonce czy też w gałązkach makroskładników potrzebnych do normalnego funkcjonowania organizmu i naprawdę fajnie te okresy wysokich temperatur one u mnie znoszą. Ale ja uważam, że właśnie to jest też taki klucz do sukcesu, to dawanie im zieleniny. Jak widzicie, tutaj trochę staram się wam, żeby nie zanudzić moją gadką, to robić przegląd tych klatek, pokazywać co i jak. Tu też jest kolejna rzecz, bo też widzę teraz wysyp O L X-owo-facebookowych królików bez tatuaży. To jest dla mnie karygodne w ogóle zachowanie. Dodają króliki czteromiesięczne, trzy czteromiesięczne, nawet niektórzy pięciomiesięczne bez tatuażu. I ja po prostu powiem wam szczerze, na miejscu tego hodowcy, jeżeli miałbym jakieś szczątkowe chociaż yy, pokłady w, samo, samokrytyki w sobie, to jeżeli ja mam czas dodać zdjęcie tego królika, który nie ma tatuażu w uchu, To bym się wstydził to dodać. Bo jeżeli mam czas mu zrobić zdjęcie, to mam, miałbym czas zrobić mu tak samo ten tatuaż. A nie on dodaje zdjęcie królika bez tatuażu, oczywiście królik z rodowodem, ale nie wiem, na co on czeka z tym tatuażem. Czy w zależności jak on będzie rósł, tak go zatatuuje, bo może tam go jeszcze z miesiąc, ze dwa mu doda, jak on słabo rośnie, żeby piękniej potem wyglądał, jak będzie kupujący chciał przyjechać go kupić. Ja tatuuję króliki, tak jak wam mówiłem, przy tej dużej tatuownicy to dwa i pół miesiąca, trzy to powinny być tatuowane. Natomiast tutaj jak króliki mają duże uszy, jeszcze zwłaszcza jak mają za duże, ale na szczęście łamiące się trochę wyżej, więc się będą podnosić, to tatuowałem je tu wyjątkowo mniejsze. To króliki sobie nie mają dwóch miesięcy, już mają powbijane tatuaże. Nie ma, ja uważam, że nie ma na co czekać. Nie ma na co czekać z tego względu, że już tak są przy matce, to ta matka im wyliże uszy. A jeżeli ktoś, to po prostu mówię wam, jeszcze raz powtórzę do znudzenia, boli mnie to serce, jak to widzę. Jeżeli ktoś dodaje zdjęcie królika i pisze tam, nie wiem, super rośnie królik, tu ma cztery miesiące, sześć kilogramów, a w uchu nic. Mimo że dodający go hodowca należy do związku, tatuuje króliki, ale nie, nie zatatuował go, nie wiedząc czemu. Chwali się, jak on ma piękne ucho, a dlaczego nie zrobisz mu tego tatuażu? Tatuaż zrobienie jednemu królikowi to jest trzydzieści sekund. Obydwoje uszu wybicie. Stawiam, że zrobienie zdjęć, dodanie go na forum, na forum, czy też na O L X-a, czy też gdzie indziej, to zajęło mu kilka minut, gdzie w tym czasie by cały miot przytatuował. Natomiast nie wiem, czemu on tego nie robi. To raz, a dwa, tatuując im starszego królika, im ma twardsze ucho, tym narażamy się na większe problemy, bo bardzo często się zdarza tak, znam z usłyszenia, a kiedyś przerabiałem jeszcze właśnie jak byłem na tych nieszczęsnych P L-kach, gdzie musiałem czekać na numerki i te króliki rosły, a ja nie miałem co wbić im w uszy. No w dużego królika łatwo o infekcję, żeby załatwić mu, bo te ucho już wtedy nabiera takiej ostatecznej struktury, jest ono twarde, wbijając igiełki możemy jeszcze sobie do kolejnych problemów dostarczyć. Więc tak troszeczkę okrążyłem temat wyjściowy trawy. Nie wiem, cóż bym tu mógł wam jeszcze dodać. Też miałem takie zapytanie, jak wygląda mój oporządek, jak wygląda czyszczenie klatek, ile czasu to zajmuje, więc też postaram się jeszcze w tym odcinku pokrótce wam to przedstawić. Teraz jak mamy okres ten letni, to wyjście po trawę z rozłożeniem trawy, bo to tak rozdzielmy, to jest trzydzieści do czterdziestu minut, w zależności jak mi się to kosi i jak mi się chce to szybko zrobić. Samo, sama trawa. Natomiast ten wieczorny oporządek, jak ja to nazywam, to taki bity oporządek, czyli dać jeść, dać pić, jakoś tam pobieżnie zerknąć, czy każdy maluch zachowuje się normalnie, podchodzi do jedzenia, to tak mm, półtorej godziny trzeba liczyć dziennie, wieczorem.
Czyszczenie klatek, to tak jak już kilkukrotnie Wam mówiłem, nie jestem zwolennikiem i nie czyszczę często. W tamtym pomieszczeniu, gdzie siedzą króliki pojedynczo, to do tej pory to taka średni czas wyrzucania obornika to było raz na miesiąc, może troszeczkę rzadziej. Obskoczenie tych osiemdziesięciu oczek zajmuje mi około sześć siedem godzin. Nigdy tego nie robię na jeden strzał, bo po prostu bym zwariował ze szczęścia. Zawsze to sobie jakoś tam dzielę. Pytacie mnie, jak czyszczę klatki na górze. Mam takie kastry budowlane czarne. Stawiam sobie poziom niżej, otwieram klatkę z góry, ściągam widłami do kastry. Do jednej kasterki spokojnie mi obornik z dwóch klatek wchodzi. Podobny system czyszczenia mam tutaj. Też sobie jak czyszczę z tej klatki, to kasterkę stawiam tutaj na rant. Wyjmuję tą blokadkę, ściskam, zrzucam do kasterki poniżej. Bardzo fajnie, prosto mam. Nie brudzę tu całego pomieszczenia, bo sobie w kastrę wrzucam ten obornik, czy to na przyczepkę potem, czy też na taczkę wywożę na kupę. Eee, tutaj w tych klatkach jeszcze wracając, jeżeli są pojedyncze samice, które nie mają młodych i nie będą miały młodych, to spokojnie, w naprawdę dobrych warunkach półtora miesiąca można tutaj nie ruszać im nic w klatce, bo są wielkie klatki. Natomiast gdy są maluchy, w zależności od ilości maluchów, no to trzeba troszeczkę to częstotliwość zwiększyć do dwóch, trzech tygodni tak maksymalnie, bo one raz, że dużo się załatwiają, to dwa, bardzo dużo wyrzucają, jedzenia marnują. A poza tym y, też nie lubię, jak u maluchów będzie za dużo, bo zaraz z tyłu robi się gorąc, a w tych okresach teraz, gdy jeszcze temperatury zaczynają być coraz wyższe, to gorąc z zewnątrz plus gorąc w klatce powoduje to, że zaraz możemy mieć właśnie tak jak tu, za bardzo im uszy zaczęły rosnąć i im wywaliło leżo. Także to też taki, taki jest kolejny aspekt, na który zwracam uwagę, mając, podejmując temat czyszczenia klatek. Natomiast w okresach, gdy już takiego jest totalnego lata, gdy temperatury są około trzydziestostopniowe, to niestety, mówię niestety, no bo nie lubię tego robić, zresztą nie wiem kto lubi, no to mm, zwiększam częstotliwość czyszczenia tak do około dwóch tygodni, z tego względu, że nawet niewielka ilość wtedy amonia, yy, przepraszam, niewielka ilość yy, odchodów czy też moczu w klatce powoduje zaraz unoszenie się dużej ilości amoniaku, bo temperatura po prostu yy, powietrza wzmaga yy, ten proces i, i wtedy po prostu mi samemu jest tam ciężko oddychać. No a, a dwa to wyrzucając tam wtedy częściej, to tam jeden dwa stopień też zbijam tym temperatury w pomieszczeniach, także tak to wygląda, więc ogarnięcie tych wszystkich oczek, jakby tak liczył bite, to około ośmiu dziewięciu godzin, ale nigdy tego nie robię na raz, zawsze sobie tam rozkładam na dwa, trzy, cztery dni, po godzince rano, godzince wieczorem, jak mam czasu.
Bo, bo to też jest raz, że jest bardzo monotonne, dwa to to samo to zapylenie, zakurzenie, to człowiekowi nie chce się w tym tak długo siedzieć. Więc tak sumując, spinając klamrą odpowiedzi na te pytania, łączny czas, jaki poświęcałbym dziennie im bez czyszczenia klatek, to oceniłbym tak na maksymalnie dwie i pół godziny, bo jeszcze rano też wpadnę na chwilę zobaczyć z rana tylko właśnie tutaj, gdzie jak jest więcej królików, dolać wody do poidełek, zerknąć na, na ich stan zdrowotnościowy, to też tam piętnaście dwadzieścia minutek się zejdzie. Rozłożenie trawy trzydzieści czterdzieści minut i taki główny oporządek to półtorej godziny. Przy tej ilości sztuk, jaką mam teraz, gdzie wam powiem, że tego pewnie będzie za dwieście albo i lepiej. Także jak potem jest na jesieni mniej ich, to wiadomo, wtedy mi to szybciej idzie. No to tak, nie wiem co tutaj jeszcze, bo to jakie były pytania. A jeszcze było pytanie, jak, jak wygląda u mnie podkładanie samic pod mamki. Zazwyczaj staram się, jeżeli planuję właśnie takie, takie mioty, bo tak jak teraz jeszcze tam jakieś niedobitki samice są kotne, będą coś tam się rodziło, to już im machnąłem na nie ręką. Nie potrzeba mi tych młodych, jest ich dużo, więc zostawiłem je samopas, brzydko mówiąc. Idą one na czysto bez podkładek. Natomiast w sezonie takim szczytowym, gdzie tam każdy maluch się liczy, bo jeszcze nie ma ich dużo, to jeżeli planuję krycie samic, zazwyczaj na jeden dzień nam zaczynam kilka samic Belgijek kryć, to termontki, mamki, czy też a la Kalifornię, jak je zwał, tak zwał, bo mam ich różny, różny typ, to zazwyczaj je kryję, zaczynam kryć dzień albo dwa przed Belgijkami. Wtedy one mi się przy dobrych wiatrach, gdy Belgijki tam by się ładnie pozakacały, to się wykacają mi dzień czy dwa przed nimi. I po prostu, gdy jest taka potrzeba, to przenoszę maluchy od Belgijki prosto do mamki. Jeżeli dużo Belgów dostaję, to wiadomo, wtedy wywalam, brzydko mówiąc, cały miot mamki, idzie do utylizacji i dostaję tylko Belgii. Jeżeli jest, jest do podłożenia jakieś tam pojedyncze sztuki, to mieszam, zostawiam część młodych mamki oryginalnej, część Belgów. I powiem Wam z własnego doświadczenia, że Belgijka, że można podłożyć pod mamkę Belgii bezpośrednio urodzone do mamki, które, która swoje młode w tym wieku ma nawet około dwutygodniowych. Takie maluchy wyrzucimy i ta samica jest w stanie to laktację wznowić i, i nie tam jakieś bójdy, że bez siary to maluchy nie przeżyją. Ona je tak wykarmi, już przerabiałem to tyle razy, ona te, to laktację tak jakby cofnie ten proces. One są super wykarmione i, i bardzo często idąc na równi pół miotu z matką, pół miotu takiego z mamką, która dostała je, zabierawszy jej oryginalne dwutygodniowe, to mamka wychowa lepiej niż matka. Także temat tego, że siara jest niezbędna, czy też, że siara w mleku się nie pojawi ponownie, to ja bym to włożył między, między bajki. Także no niestety tutaj przy podkładaniu pod mamki to trzeba troszeczkę być brutalnym, ale też hodowla na tym polega, nie mieć pewnego rodzaju skrupułów, ale jest to, nie ukrywam, instytucja mamki naprawdę w takiej hodowli traktowanej na poważnie, to, to temat niezbywalny, bo bardzo często jak te samice zaczną rodzić dużo młodych, czyli dużo młodych to dziesięć i więcej, no musimy wtedy robić selekcję, jak nie mamy mamek, a jak mamy mamki, to jesteśmy w stanie uratować wszystkie króliki i wtedy na, na takich dużych możemy robić selekcję, bo nigdy nie wiesz, który królik jakby mógł wyrosnąć, jeżeli zlikwidujesz go jako małego. Także mamki też są taką asekuracją, jeżeli coś się by wydarzyło Belgijce i nie daj Boże, by albo ona straciła życie, albo po prostu jakieś inne komplikacje, to zawsze ta mamka nam pomoże. Więc myślę, że dzisiaj tak się rozgadałem, to by było na tyle. Parę kwestii poruszyłem. Taka do Was serdeczna prośba, bo zauważyłem właśnie, że chcecie, żebym opowiadał na dane kwestie, ale bardzo proszę, kierujcie właśnie pytania do mnie w komentarzach, żebym ja to widział, bo potem tutaj dostaję es em es a od jednej osoby, es em es a od drugiej, na Facebooku piszecie. Wolałbym to mieć tak scalone w jednym miejscu, w komentarzach sobie mógł to na spokojnie przeczytać, porównać wasze pomysły tutaj jakoś, żeby móc zrealizować, ale chciałbym to tak mieć jakoś usystematyzowane, żebym to mógł tak w miarę logicznie, sensownie ogarnąć. E, więc dziękuję za komentowanie. Serdecznie dziękuję za wszystkie łapki w górę, bo zauważyłem, że jednak to też ma jakiś wpływ na to, jak te następne filmiki moje są odbierane i też wyświetlane przez YouTube'a. Im więcej łapek ma poprzedni filmik, tym potem następny jest fajniej promowany i mogę dotrzeć do szerszego grona odbiorców. I no cóż, to by było na tyle, myślę, dzisiaj. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Do zobaczenia za tydzień.